Cześć, mam na imię Leszek i dziś opowiem Wam o dwóch roboczych lampach z linii Industrial and Workshop, SlimBEAM oraz FlexiBEAM. Latarki te są nieocenioną pomocą podczas prac warsztatowych, detailingowych, napraw lub majsterkowania. Zanim weźmiemy na warsztat parametry latarek, zachęcam Was do subskrypcji kanału i śledzenia na bieżąco naszych produkcji. Na pierwszy ogień weźmy latarkę SlimBEAM. Jest to profesjonalna, poręczna lampa warsztatowa, którą warto mieć pod ręką obok innych narzędzi. Do przełączania trybów służy przycisk na boku obudowy. Przedni panel LED COB emituje rozproszone jednolite światło o maksymalnym natężeniu 800 lumenów. Dla precyzyjnego oświetlenia jakiegoś elementu używamy dodatkowego światła z diody umieszczonej na górze latarki. Podczas pracy bardzo ważne jest, aby obie ręce pozostawały wolne. Latarkę SlimBEAM możemy postawić na płaskiej powierzchni, przytwierdzić do metalowych elementów przy użyciu wbudowanego magnesu. Możemy też zawiesić ją na rozkładanym haku. Dzięki niewielkim rozmiarom latarką można łatwo i wygodnie operować, a smukła obudowa sprawia, że lampa wszędzie się zmieści. By nie zaskoczył nas nagły brak światła, na boku latarki umieszczono przydatny wskaźnik poziomu naładowania akumulatora. Ochronę przed pyłem oraz silnymi strumieniami wody gwarantuje klasa IP66. Drugą pozycją wyposażenia warsztatu jest lampa FlexiBEAM z panelem LED COB osadzonym w obrotowej głowicy. Generuje on maksymalnie 600 lumenów rozproszonego równomiernie światła. Podobnie jak SlimBEAM, FlexiBEAM posiada dodatkowe punktowe światło na górze głowicy. By skutecznie oświetlić miejsce pracy, lampę możemy postawić, przymocować przy użyciu magnesu lub zawiesić w wielu różnych pozycjach dzięki dwóm rozkładanym haczykom. Można ją złożyć na pół, co ułatwia przenoszenie i przechowywanie. Jak widzicie, latarka jest naprawdę flexi i w pełni zasłużyła na swoją nazwę. Głowica latarki posiada regulowany kąt nachylenia oraz możliwość obrotu w zakresie 270 stopni. Pozwala to na niezwykle precyzyjne skierowanie światła tam, gdzie jest potrzebne, w tym w trudno dostępne miejsca i wąskie zakamarki.
Latarka spełnia normę IP64, co oznacza m.in. całkowitą ochronę przed wnikaniem pyłów. Zarówno latarka Slim, jak i FlexiBEAM zasilane są wbudowanym akumulatorem, który można naładować z dowolnego źródła załączonym do zestawu przewodem z łączem USB. Na dzisiaj to już wszystko, ale zostańcie jeszcze chwilę i dajcie znać w komentarzach, która z zaprezentowanych latarek bardziej przypadła Wam do gustu. W następnym odcinku opowiem o dwóch kolejnych lampach z serii Beam. Do zobaczenia!